Kochani, dzisiaj nagrywam vloga z, z Lindą.
Hej.
Będzie on z dwóch dni. Z kanału Sweet Raspberry i Linda Vlog.
Nie, nie. Tylko jedno.
To z jakiegoś z tych kanałów.
Linda Vlog.
<laughs> Linda Vlog. Tak. I ogólnie zaczynam tego vloga bardzo późno, bo jest osiemnasta trzydzieści, a czterdzieści nawet już. Jesteśmy w parku i wyprowadzamy psa Lindy. I chyba teraz wracam do domu z Lindą. Powiedz coś, Linda.
Hej.
<laughs>
No, powiedziałeś, że on coś powiedział, no to hej.
No. To jest tak, idziemy sobie dalej i chyba już wychodzimy teraz z parku. Przyszliśmy z parku i idziemy do domu Lindy.
Ja mam problem.
Tak, Linda ma jakiś problem z, z telefonem.
Chyba.
Tak.
Hałas mi tu przeszkadza.
O! Pipi ucieka. Wszedł do jakiegoś domu, z którego strasznie tak pika, jak słychać. Tak. I trzeba było go wygonić.
Dosłownie, no jest. A Hania chyba nie nagrywa.
Mam nagrywać tylko czasami, znaczy, że rzadko teraz będzie, bo teraz bym miała, we wtorek miała egzamin z audycji z trzech lat i tak, i jeszcze będę miała egzamin z fortepianu i poprawienie ocen, które no jednak, no trzeba z matematyki mam ich tak, o, już jest wszędzie zielono, fajnie, ładnie.
Kiedy masz wolny czas?
Idealny na, idealny na sobotną wędrówkę. Pipi. Hej kochani, ja jestem już u Lindy i zacznę może coś nagrywać. Coś innego. Chodzę już do mojego domu, bo jest prawie dwudziesta, dziewiętnasta czterdzieści jeden. No, dobra, to wychodzę. Ja już idę. Teraz będę w domu. Fajnie było u Lindy. Ja już jestem dawno w domu, od trzech godzin, to może trochę mniej, dwóch. Może zaraz będę za godzinkę pójdę spać już. O tak o dwudziestej drugiej trzydzieści. Bo jesteś teraz za późno. Bo wczoraj poszłam spać o pierwszej. Tak. Chciałabym dziś jeszcze nagrać jeden film. Yy, mam nadzieję, że zdążę. A jeszcze jestem już w piżamie, więc no. Więc wydaje mi się, że na dzisiaj to by było już koniec, bo tak, bo dzisiaj już nic nie będzie się działo ciekawego. Potem będzie druga część vlogu jutro. Dobra, to by było na tyle. Pa! Hej, jest prawie północ, jeszcze nie śpię. <laughs> Mówią, że zasnę o dwudziestej drugiej, a jest już dwudziesta czwarta. Dokładnie dwudziesta trzecia pięćdziesiąt siedem.
Tak właśnie z, z czterdzieści pięć minut temu zmontowałam już film i on jest już na kanale. Pewnie jak to będzie ten film na kanale, to już to będzie, no też będzie ten film na kanale. Więc mogę wam powiedzieć, co to jest, czyli jak szybko się uczyć, jak, jak dobrze się uczyć. Tak. Teraz zobaczę, czy tego vloga teraz zmontować, czy jeszcze na drugi dzień czekać. Dobra, to już chyba teraz zmontuję, będzie taki mini vlog. Dobra, to było na tyle. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa!